Siemano wszystkim, z tej strony Wojtas. W dzisiejszym odcinku chcę wam zaprezentować drugiego informa Phila Jagielki z tej drużyny tygodnia. Jego karta wygląda naprawdę ciekawie, mamy overall 82, a na karcie 70 tempa, 87 w defensywie, 86 fizycznych, 59 driblingu, 53 strzały, 63 podania, 1,83 m, lepsza prawa noga, średnia pracowitość w ataku, wysoka w obronie, 3 gwiazdki słabszej nogi i 2 gwiazdki sztuczek technicznych. Jego atrybuty fizyczne wyglądają naprawdę dobrze, mamy 68 przyspieszenia, 67 balans, 92 skoczności, 52 zwinności, 78 reakcji, 71 szybkości sprintu, 88 siły, 83 staminy. Z kolei psychiczne statystyki również wyglądają naprawdę nieźle, 84 agresji i 88 orientacji. Jego umiejętności piłkarskie jak na środkowego obrońcę wypadają naprawdę świetnie. Mamy takie statystyki jak 89 odbioru piłki, 88 wślizgi, 85 krycia, 84 główki, 67 kontroli piłki, 70 długie podania, 77 krótkie podania i 79 siły strzału. Tak więc przechodząc do właściwej recenzji, zacznę chyba od rzeczy, która Was najbardziej interesuje, a więc od jego tempa. Drugi inform Jagielki ma w statystykach przyspieszenie na poziomie 68 punktów, natomiast szybkość sprintu wynosi 71 punktów. Od razu Wam powiem, że jest to naprawdę zadowalające tempo. Oczywiście są szybsi obrońcy, ale nie powinniście narzekać w jego przypadku. Jego tempo jest naprawdę dobre, często dogania przeciwników. Ogólnie rzecz biorąc, tutaj dopisuję duży plus, na pewno będziecie zadowoleni. Pomimo iż jest to zawodnik, który ma dosyć niski overall, jego odbiór piłki i wślizgi stoją na bardzo wysokim poziomie. Tutaj absolutnie nie mam się do czego przyczepić, dlatego dopisuję bardzo duży plus. Jego główki są naprawdę bardzo dobre, a biorąc pod uwagę to, iż jest on dosyć niski jak na środkowego obrońcę, bo ma tylko 183 cm wzrostu, to nadrabia to świetną skocznością na poziomie 92 punktów i będzie wielokrotnie przeskakiwał wyższych obrońców od siebie, także tutaj również lecą plusy. Dzięki dosyć dobrej agresji nie będzie odpuszczał walki o piłkę, natomiast siła może niektórych rozczarować, bowiem jest tylko dobra. A dlaczego tylko dobra? Bo w statystykach wynosi aż 88 punktów, natomiast w grze kompletnie tego nie czuć. Moim zdaniem jego siła powinna wynosić gdzieś około 83-84 punktów. Patrząc na jego kartę, podania wypadają naprawdę źle, natomiast w grze kompletnie się z tym nie zgadzam, są naprawdę dobre, do tego ma cechę dalekie podania, dzięki czemu śmiało możecie posyłać dalekie piłki, także jak na środkowego obrońcę podania są naprawdę dobre i tutaj również dopisuję plus. Do plusów chciałbym jeszcze dopisać 3 gwiazdki słabszej nogi, dobrą siłę strzału oraz to, iż jest on zawsze na pozycji. Pochwalić muszę również jego cenę, która jest naprawdę niska. Na PlayStation cena minimalna to 35 tysięcy, na Xboxie 32,5 tysiąca. Cena maksymalna w obu przypadkach wynosi 50 tysięcy coinsów. Patrząc na wady, to w zasadzie tylko jedna rzecz mi się nie podobała, a mianowicie jego zwinność. Gdy musicie się tylko obrócić w jakiejś sytuacji, to niestety jego obracanie się jest naprawdę bardzo wolne i zdecydowanie nie polecam tego robić, bo można stracić piłkę i stracić bramkę.
Zdecydowanie polecam drugi inform Phila Jagielki, bo to naprawdę bardzo dobry i bardzo solidny zawodnik. Do tego za niską cenę, która patrząc na realia Ligi Angielskiej jest naprawdę śmieszna. Gorąco polecam. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję wszystkim za uwagę. Czekajcie na kolejne recenzje na moim kanale. Żegnam się z wami. Cześć!